Witajcie wszyscy miłośnicy świętej Hildegardy. Dzisiaj chciałbym Was zabrać na krótką wycieczkę po moim pokoju. I popatrzcie, na półce stoi u mnie teleskop. Wprawdzie mały, ale można sobie fajnie nim pooglądać niebo. I na przykład w niedzielę, siódmego września, było, nie wiem czy zwróciliście uwagę, zaćmienie księżyca. Księżyc wyglądał nieziemsko. <laughs> Nieziemsko, bo księżyc, ale wyglądał naprawdę fantastycznie i no, ciężko, <laughs> trudno to opisać, ale można, można było obejrzeć rzeczywiście fajne widowisko. No ale dobrze, co ma wspólnego księżyc i kosmos z Hildegardą? Otóż okazuje się, że bardzo wiele, ponieważ jest to bardzo ciekawe zagadnienie u świętej Hildegardy, które dotyczy no nie tylko jej diety, czy nie tylko tego, co ona mówi o żywieniu, czy, czy, czy co mówi o leczeniu ziołami, czy w inny sposób, ale dotyczy to również jej koncepcji człowieka, jak, w jaki sposób człowiek odnajduje siebie w świecie, no nie tylko w świecie, ale we wszechświecie stworzonym, czyli w kosmosie, w tym, co otacza nas nie tylko tu na Ziemi, ale co otacza Ziemię i jak to wszystko jest połączone. Taki, takie zagadnienie szerokie nazywa się Hildegardy muzyką sfer. Ona pisze o muzyce sfer. Zresztą nie jest to jej termin, ona tego nie wymyśliła. To jest termin, który pojawia się już u autorów starożytnych, średniowiecznych. Hildegarda go przejmuje i rozwija. I mówi o tym, ten termin, że nasza harmonia, czy życie w harmonii nie jest tylko, nie odnosi się tylko do tego, że będziemy zdrowo jeść, czy będziemy jeść rzeczy, które nie są jakoś zatrute specjalnie, czy są ekologiczne, że będziemy używać tylko ekologicznych leków, ale odnosi się do zrozumienia całości naszego stylu życia, nas, naszych zachowań, naszych postaw, które przyjmujemy, ale też wynika to z harmonii, która dotyczy całego świata, który nas otacza. Ponieważ harmonia dotyczy planet, dotyczy Słońca, Księżyca, dotyczy wszystkich innych struktur kosmicznych, które otaczają Ziemię i, i, i nas żyjących na tej Ziemi. Jest to bardzo ciekawy temat. Jeśli chciałbyś, chcielibyście dowiedzieć się więcej na ten temat, serdecznie zapraszamy na nasze rekolekcje z postem, gdzie taki wykład czy rozmowy o, o tych rzeczach będą się pojawiały. Zresztą nasze rekolekcje z postem, które prowadzimy, które Fundacja Polskie Towarzystwo Przyjaciół Świętej Hildegardy prowadzi w Otwocku już od trzynastu lat, Daje chyba najszerszą perspektywę rozumienia, doświadczenia, czym, czym jest myśl świętej Hildegardy, nie tylko dieta i nie tylko leczenie, ale też i rozumienie siebie, rozumienie swoich, swojego wewnętrznego świata, swojego odniesienia do życia tu na ziemi, ale też i do całego kosmosu. Bo tego uważam dzisiaj nam w naszym myśleniu religijnym brakuje. Ktoś, kto przyjedzie na nasze rekolekcje, dostanie bardzo szeroki wachlarz, szerokie spektrum doświadczenia, czym myśl i, i życie według zaleceń świętej Hildegardy jest. Będzie miał wprowadzenie do diety i postu świętej Hildegardy, dostanie wiedzę dotyczącą profilaktyki zdrowia w praktyce, dotyczące prawidłowego na przykład oddychania, prawidłowej postawy. Będzie mógł uczestniczyć w warsztatach gotowania, wypieków chleba orkiszowego. Mamy codziennie zajęcia ruchowe, nordic walking, gimnastyka. Oczywiście codziennie jest msza święta, możliwość spotkania się z Panem Bogiem w liturgii, w Eucharystii, ale też i medytacje, i adoracja Najświętszego Sakramentu, program duchowy, to wiadomo, bo to przecież rekolekcje. Dalej proponujemy warsztaty rozwijające relacje interpersonalne, wspólne wieczory integracyjne i posiłki, ale także różne zabiegi dające możliwość skorzystania z, z, z zabiegów oczyszczania, oczyszczania krwi na przykład, czy masażu i tym podobne. Jeśli ktoś chce dowiedzieć się więcej na ten temat, może sobie wejść na stronę w w w kropka hildegarda myślnik post kropka p l. Będzie tam to wszystko opisane. Będzie tam też możliwość zapisania się na rekolekcje. Serdecznie zapraszamy. Najbliższy termin, najbliższy turnus to jedenastego października. Jeśli jesteście Państwo chętni, jeśli zainteresował Was ten filmik i ta tematyka, to serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia, mam nadzieję. Szczęść Boże.